Witam wszystkich, Rise of the Triad. Teraz dopiero odcinek, gdzie będzie walka z bossem. A ja... Kurde, tu jest... A to ten Sebastian Curse też wstrzeliwuje normalnie tutaj rakietki. Skubany. A, o, pięknie spieprzyłem sprawę. A ja szukam tych dziadów, którzy do mnie strzelają, na przykład ciebie. Giń w końcu. Oraz, a jeszcze mam jedną rakietę, to wykorzystam na ciebie. Tutaj był jeszcze jeden taki koleś z bazuką, coś mi się wydaje. Ła, blisko mnie jest, szlak by to. Bazuka. Fucking hell. Okej, chyba wszystkich strażników już pokonałem. O kurde, ale te rakiety są duże. O, ho, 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 ho. Ach, to trochę... Spudłowałem, co się dzieje? Jakieś normalnie przez chwilę wydawało się, że coś mi się zakręciło w głowie, że tak powiem. W sensie jej. I szukam kolejnej broni. Nie mogę znaleźć, nie będę z niego, kurde, strzelał z karabina maszynowego. A jest tutaj była bazuka, moment. Momencik. O, nie czuję się tu bezpiecznie. No super, karabin mu nic nie robi. Odsuń się od tej bazuki, bo ja chcę ją wziąć akurat. O kurczę, prawie bym się zabił. Więc to są jego bronie. Jedna jest wyrzutnia rakiet. To nie wytrzyma w cholerę tych strzałów moich z bazuki. A tutaj jest jeszcze bazuka, okej. A! Więc nie trafił. Epicka muzyka! Którą uwielbiam. O kurczę, ale mi leci na mnie, pierdziele. Cóż. I znowu, najpierw znowu wszystkich trzeba będzie wykończyć. Wiecie co? Nie, tego dziada z granatami to muszę załatwić w tym. Bo to będzie trwało w nieskończoność, jak nie będę... Resztę załatwię karabinami. Kurde. O kurde, ile was tu jest? Szlak. Więcej niż myślałem. A, jedzenie, jedzenie! Udało się. Przestań, kurczę. Sebastian obrywa troszkę. A ja... Jeszcze tutaj mam jednego takiego kolesia do zabicia. A, masz, Santa, nie będę się bawił z tobą. Gdzie jest, kurde, Sebastian? A, to było bez sensu. O, kurczę, ale bym normalnie zerwał. Okej, dobra. Zaczynamy zabawę.
Obrywa troszkę. Jeszcze jeden strzał. I kolejna bazuka. Fajna walka, nie powiem. Oj, zablokowałem się. Kurde! To nie było sprawiedliwe akurat. Fuck. Damn. I w ogóle wszystko. O, tutaj jest... A to jest jakiś sekret. Aha, super. To tutaj się otwiera. Dobra, najpierw załatwić tego cholernego Eat Lead. Nie wyszło. Do końca. Ach! Ale zginął, bo to jest ważne. A! Zablokowałem się. Odblokowałem się na szczęście w ostatniej chwili. I wiem, że mogę sobie wziąć tą kamizelkę. Ty spadaj. Dzięki czemu będę niewrażliwy przez jakiś czas na jego te cholerne rakiety i wszystko pewnie. Więc szybko tu pobiegnę. On tutaj nie wyjdzie chyba. Będę niewrażliwy? Nie wiem, zobaczymy. Gdzie on jest? Nie wiem, co on mówi. Tak, jestem niewrażliwy. Zobaczymy go z bliska w tym momencie, bo jest szansa. O, shit, przejechał mnie! Tego się nie spodziewałem. To jest taki pan, można powiedzieć, na wózku, nie? Takim dosyć wyrafinowanym. Jest, zabity. Dobra, teraz już na serio. Bez żadnych głupot. Biorę tylko kamizelkę za chwilę. Jak tylko zabiję każdego stąd. Albo teraz od razu wezmę, bo w sumie to jest chyba orzesz, kurde, oberwę. Jak się tak będę blokował, ślizgał, odbijał od każdej ściany idiotycznie. Opłaca się wziąć teraz. Teraz w spokoju. Się powybija każdego strażnika, oprócz tego, że on tutaj czyhał na mnie i przejechał mnie znowu. Ja pierdzielę. To zaczyna być wkurzające. Ginę zawsze w taki debilny sposób. Czy to jest... Nie mogę się, kurde, w ogóle skoncentrować. Spadaj, Sebastian. Dobra. Przestańcie. Swoimi pistolecikami żałosnymi we mnie strzelać, bo to jest naprawdę funny. Znowu Sebastian. Kurde, już mam tak mało życia. No jeszcze mi tutaj taki patafian się pod nogi wplątał. Dobra. Gdzie jest? Gdzie jest? Tu jest. Teraz spokojnie. Oż to było beznadziejnie. Ta broń jest głupia. Przynajmniej teraz. Okej, biorę bazukę i ostrożnie, powoli z nim walczę. Bez głupich błędów. Zbliża się.
Zablokował się, czy co? O kurde. Tego miny nie robią na mnie żadnego wrażenia. Okej, jakoś to idzie. Wiesz co? Idę po kamizelkę. Tylko żeby mnie nie przejechał znowu tym razem. O kurna, tutaj już jest szlak by to. Nie przejdzie? Przyjdzie? Damn it. Mogę tak robić. Jest! Nie spodziewałem się, że to poskutkuje. Popatrzmy na jego śmierć. Ała. Jakbym się teraz zabił, to byłoby niefajnie. Na całe szczęście mam tą kamizelkę, więc mogę popatrzeć z bliska. Boom! Było boom. Yes! Kolejny boss zabity, udało się, mam nadzieję. Znaczy już myślałem, że będę miał kolejną jakąś serię głupich błędów i będę ginął, ale na całe szczęście, tak jak mówiłem, grałem już w tamtym momencie na serio i się udało. To był on, Sebastian Doyle Cursed, boss numer 2.
Yeah.
Świetnie. The hand stands before a pair of ominous wooden doors. The sounds of machinery, nie wiem jak to się czyta, and servo motors fill the air. Jakaś maszyneria za tymi drewnianymi drzwiami. Robotrix. I oto poziom, epizod, przepraszam, trzeci. Mój nieulubiony i trudny. No, zawsze mówię, że trudny, a potem okazuje się, że nie trudny, ale uwierzcie mi. Będziemy mieli, ja będę miał tutaj do czynienia z nowym rodzajem przeciwników, bardzo niefajnym. O kurde, dopiero w połowie gry jestem. Ta gra jest strasznie długa. Nieprawdopodobnie długo. Będę musiał chyba więcej nagrywać tych odcinków, bo ja tego nigdy nie skończę, jak to będę wolno w to grał. Widzicie to? To jest nowy rodzaj przeciwników. Czyż to nie jest fajne, że mamy roboty, które wystrzeliwują rakiety w nas teraz, a właściwie takie miny? To było tylko pokazówka, żebyście wiedzieli, z czym będę miał do czynienia. A co lepsze, karabin na nich nie działa. Popatrzcie. Odbija się jak od każdej innej ściany. Normalnie będzie fajnie, nie? Oraz fajna muzyka. Ale nie gdzie mam iść. Chyba w górę muszę. O cholera, mam na tym przelecieć, nad tymi... Nie tak! Zresztą ja to mogę zrobić też w inny sposób. W sumie mogę je zabić, znaczy zniszczyć.
O kurde, to było pudło. Okej. Da się je zniszczyć na szczęście rakietami, także mam nadzieję, że będę tutaj hojnie obdarowywany takimi silnymi broniami. O cholera, nie chciałem tego zrobić, ale tutaj już chyba... Ła, nie ma. A no jednak są. Bonusy są, ale nie przeciwnicy. Okej. Zaraz są drzwi. Znaczy nie byłem, nie? A właśnie, tutaj nic nie było oprócz tego i bazuka pełna amunicji. Aha, tutaj jeszcze jest, kurde. Nie cierpię tych platform, bo na nie się trudno wchodzi, łatwo spaść z nich. No od razu się odbija. O, okej, udało mi się to na przykład, więc... Dobra, to już mogę spaść. I sobie zrobię tutaj przerwę. Także do usłyszenia w kolejnej części, epizod 3. Cześć.